Wiesz, że jest koncert Harry'ego Stylesa w Krakowie w ogóle?
Nie.
No stary, what the fuck, myślałem.
Kiedy? Kiedy? Banek,
Rurku, kto odpowiada za to, jak tu wygląda w tym studiu?
nie wiem.
A my siedzieliśmy na tych zawsze nie.
Tak, nie to krzesełko.
<laughs> Nie siedzieliśmy na tych.
<laughs> Witamy w programie na... Ostatnio siedzieliśmy na tych.
To dlatego nie mogłem ten.
Idź mi z tym. Siedzimy w ogóle, wy nie wiecie, a my siedzimy na w ogóle fotelikach dzieci.
Ale słyszałem, a gdzie jest drugie moje krzesło? To nie są to są hokery, Karol.
Niny i Igor. To pokaż tu wszystkim ładnie, tego hokery. Hokery.
O, ale fajnie tak można teraz tak oprzeć.
Ale przecież ostatnio na niej nagrywaliśmy.
Nie pamiętam.
Ale ja pamiętam. Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie.
No ale jest mikrofon źle.
Poniedziałek. No bo... Co jest, coś tam?
Pójdę, zakleję taśmą ten statyw, żeby się nie ruszał.
Pokaż wszystkim teraz taśmę. No pokaż tą taśmę.
Nie będę pokazywał.
Pokaż taśmę!
Zwykła taśma!
Pokaż wszystkim taśmę!
Zwykła taśma! No i teraz to można nagrywać.
No, ja jeszcze tylko...
Dobrze jest.
Dobra, to ja jeszcze rurka puszczę.
Nie wkurwaj mnie, dobrze?
Nie?
Od 2 dni jest tak opierdolony
Dobrze?
Radek nie ma nagrania ekranu, nie wie, co ma włączać.
stół tutaj.
No ale przecież Radek...
No. Radek nie wie, jak sobie z tym poradzić.
No minimum odpowiedzialności, co pokazujemy 4 milionom ludzi przed telewizorem.
Weź przestań deprymować naszego montażystę świetnego.
O! Popatrz, jaki znalazłem temat. Widziałeś go?
No to ja go wysłałem.
A, to za ciebie.
Jest ciężko. To ja, i żeby była jasność, to ja jestem po urodzinach, na których byłem wczoraj.
Myślałem, że... Byłeś na urodzinę?
No tak, na urodzinach mojej szwagierki.
Piłeś?
Na bank. O, widzisz, Kraków.
Byłeś w forum.
Tak, po raz pierwszy Krakżal.
Krak, krak.
<laughs> Bo Włod mówi, Jezu, jest tyle tematów.
W ogóle mówię Karolowi, mówię...
Włod mówi, muszę wreszcie zamontować żaluzję.
No, zobaczcie, jak to wygląda. Jest prześwit.
Oh my god, it's so bright.
I on mówi, że są żaluzje, Krakżal. A ja mówię Włodkowi, że to nie jest żadna firma od żaluzji, tylko to jest jego tytuł autobiografii.
Wkrótce w księgarniach.
Włodeczku, gdzie ty w ogóle k***wa chodzisz na tym, nagle zabiję się. Czy ja się stanę takim durczokiem przy tobie? Co ty k***wa robisz?
No bo stary, chcę pokazać ludziom, jakby dobrze wyglądało, jakby to było zasłonięte.
To jest, wiecie co to jest?
Zobaczcie.
To jest Krakżal. To co teraz robimy. To co teraz...
No popatrz.
Włod!
Dużo lepiej, nie?
Nagrywamy w jakimś skłocie, że będziesz kuźwa szmaty w oknach wywieszał, co jest? Zabiję się.
<laughs> Ej, mogę to zamontować w sumie.
Proszę. Najświętsza Mario Panno. Nie, Włodeczku, nie wieszaj szmaty na oknie. Kup żaluzję.
Kup żaluzję. Za które pieniądze? Jak jest inflacja?
Za pieniądze placementów, które będą w tym tygodniu.
Stary.
Wkrótce w księgarniach.
Byłem w Forum Przestrzenie. Po raz pierwszy w życiu.
Wiem, też.
Znaczy nie, przepraszam, raz byłem na imprezie na Unsoundzie.
Jakie to jest? To jest taka knajpa tam, gdzie jest ten hotel.
Każdy już wie, Forum.
W ogóle zanim pozwolę ci kontynuować.
Ja nie mam więcej do kontynuowania, po prostu byłem naprawdę, że jakie to jest wielkie, jakie to jest duże.
Okej. No, koniec historii? No, koniec historii.
I wino było strasznie słodkie.
No nie widzę. Ta knajpa, o której Karol mówi, jest w tym budynku w krakowskim, tym starym, Hotelu, który nie został nigdy dokończony, stoi do dzisiaj.
Hotelu Forum. Jak?
On nigdy nie działał chyba. Oni go nie odpalili nigdy.
Działa. Odpalony był, nawet jest wideo na YouTubie.
Ale to czemu go zamknęli?
Nie no, on się chyba po prostu przestał opylać w jakimś momencie.
No, i pokoje były za niskie. Nie, ja słyszałem, że pokoje były za niskie.
A że coś było z nim nie tak, to możliwe, no.
I zawsze na tym w hotelu Forum były takie ogromne reklamy, no nie?
I weszła ustawa krajobrazowa.
Wywieszone.
Ej, nie no, stary, jak zajebiście.
Nie wiem, czy to jest zajebiste w przypadku...
Jezu, przecież tam był, po pierwsze tam był Rob Gryn, tam wisiał.
Tam był Rob Gryn, tam zawsze jakieś nowe seriale Netflixa, nie Netflixa tam też reklamowali.
Don't be a corporate slave. Samochody. Słynny przecież był też baner, najsłynniejszy baner na Hotelu Forum. Nie wiem, czy pamiętasz. Zimny Lech, to była wielka kontrowersja.
Tam?
Jak było po 2010 roku, tam wisiał Zimny Lech, było nie komfortowo.
No to widzisz. I teraz jest ustawa, że nie można tak pięknych budynków...
Zajebiście, zajebiście, w każdy...
Właśnie nie w przypadku Forum, bo Forum jest brzydkie i lepiej już go zasłonić.
Nie jest... Formie... Tu uważasz, że Forum jest brzydkie?
Nie, no design jest ładny, ale jest zaniedbany z zewnątrz, elewacje są zaniedbane, bo nikt tak się tym nie zajmował.
No właśnie. Ale lepiej wygląda niezaniedbana elewacja niż kuźwa reklama kolejnego piwa.
No nie wiem, tak to przynajmniej by się dowiedział, co tam nowego
Don't be a corporate slave. Drodzy Państwo, witamy bardzo serdecznie.
Czekaj.
Okej.
Coś jeszcze mieliśmy pogadać?
Ja chciałem powiedzieć, że byłem w Amsterdamie po raz pierwszy.
Właśnie. Byłeś w Amsterdamie po raz pierwszy.
Po raz pierwszy w życiu byłem w Amsterdamie.
Taki...
Nie, bo nie wiem, do czego zmierzasz. Widzę, że ci się tlą oczy. To wszystkim pokaż, jak ci się świecą.
Nie no, taki...
A taki palacz marihuany jak ja. <laughs> Nie jestem palaczem marihuany, przecież wiesz o tym.
Nie jesteś. Wiem.
I powiem ci, no po prostu czyste jaranie, no.
No i nie fajny. No i po prostu. A co ci się tak spodobało w tym Amsterdamie? Czy chodzi o to, że mnie nie było i sobie odpocząłeś? Czy chodzi o to, że Polski nie było i sobie odpocząłeś?
Nie, nieprawda. Uważam, że z tobą się bawił równie dobrze.
Ja się też tak uważam.
Nie.
<laughs> Ja się uważam.
<laughs> No.
Ale wróciłeś? Ile byłeś? Ile byłeś?
4 dni.
W celu? Rekreacyjnym czy rekreacyjnym?
W celu rekreacyjnym. Rekreacyjnym, jak to, co tam sprzedają, dokładnie. Znaczy, po pierwsze byliśmy sobie po prostu pochillować i zaczynając od jednej rzeczy.
Przez pochillować masz na myśli?
I stary, to będzie...
Jedno takie wciągnięcie, jeden haust takiego dymu może spowodować już odurzenie.
Nie wiem, czy ktokolwiek się oburza bardziej niż ty, dziadku, na to, że kupiliśmy sobie blanta w Amsterdamie.
Czy przez...
Uwaga, uwaga, jednego. Ale ćpańsko. Jeżeli ogląda to moja teściowa, to chciałem powiedzieć, pani Małgorzato, tak było palone.
Ile cię trzymało?
To, co mi się najbardziej podobało i to, co jest bardzo LS-owym wątkiem. Pamiętasz, że nieraz...
Stół wyczyściłem przed twoim przyjazdem.
<laughs> Widzę właśnie.
Szmatką wytarłem.
Rurku.
Pamiętasz, jak nieraz w LS-ie się śmialiśmy, że na zachodzie to ludzie dobre rzeczy wyrzucają?
Wyrzucają.
Wyrzucają, a nie?
Ale na zachodzie w sensie w Niemczech.
No ale Holandia się zalicza.
Że rowery. Że rowery, że...
Ale że generalnie był ten trend nieraz w latach 90., że ludzie jeździli na zachód, brali te wyrzucone rzeczy, przywozili do Polski.
No. Nie, no jeździli na zachód do pracy, a przy okazji jak odwiedzali rodziny, wracali do Polski, to przywozili graty, mówili, dobre rowery.
No. Nawozili. Stary, ja teraz rozumiem. Ale w sensie teraz, będąc w Holandii, ja no przepraszam, bo ja nie miałem tego doświadczenia wcześniej.
No ale co wyrzucają?
Zobaczyłem, jak piękny jest Amsterdam. W sensie, jak pięknie ludzie w domach mają.
Na pewno nie jest ładniejszy niż Kraków.
Bo Amsterdam jest tak piękny. Ja po prostu nie mogłem wyjść.
Co ty mówisz?
Tak, jest piękny.
Co ty mówisz, Karol? Nie wiadomo, czy oszalał, czy niespełna rozumu.
Te kamienice, jak ludzie tam mają w domach, no bo w Amsterdamie, jak w Holandii generalnie rzecz biorąc, przez uwarunkowania kulturowe ludzie rzadko mają zasłony i firanki w oknach i w ogóle ogromne są okna na pierwszym piętrze czy tam na parterze.
Kamienice. Oho. Oho. Gdzie mam pokazać Street View?
Stary, patrz, jak tam jest.
No stary, co tu masz, czego nie masz w Krakowie?
Jezu, tam jest tak pięknie, czysto, stylowo, w opór.
No to rowery, bo pewnie ci się rowery podobają. Stary, patrz, nawet autem nie przyjedziesz tutaj. Bum.
<laughs> No nie przejdziesz, ale rowerem przejedziesz.
No właśnie. Stary, musisz na nogach chodzić wszędzie.
Nie, rowerem. Jak zobaczyłem przez okna mieszkań, jak tam ludzie...
Stary, ludzie nie mają twarzy. Ludzie nie mają twarzy.
To prawda. To przez to palenie.
Stary, nikt tu nie ma... Wszyscy mają spalone twarze, nikt tu nie ma twarzy.
Nie, to są wszyscy przestępcy.
NPC same, to są te bioroboty, stare, wszystko.
To są nie przestępcy, dlatego są zablurowani. No prawda. Po raz pierwszy zrozumiałem, że jeżeli faktycznie ktoś jechał pokupować jakichś używanych mebli z Amsterdamu, z Holandii i przywoził je do Polski, to ja rozumiem, że to był szał. Ludzie mają tam tak wydizajnowane wszystko.
Nie wiem, czy moje meble ogrodowe nie są z Holandii, bo to z OLX-a pan.
One są wyglądają jak z Casto, zwykłe meble.
Stary, ty siły się chyba nie był.
Meble ogrodowe. I byliśmy na zajebistej wystawie w Next Muzeum. Jest teraz wystawa taka futurystyczna, w sensie, o, dokładnie na tej wystawie byliśmy. Ona się jakoś nazywa? A, UFO. Unidentified Fluid Other. Zajebista wystawa. Ej, dawno w Muzeum Sztuki Nowoczesnej tak mi się wystawa nie siadła. To była cała taka narracja, że jest główny bohater, że są różne sale, gdzie są pokazane różne wersje przyszłości i to, jak to może wyglądać, i bohater, który...
My będziemy tak wyglądać w przyszłości?
No właśnie to jest taki, wiesz, hipotetyczny przyszły byt. Dlatego to jest fluid, to nie jest ani kobieta, ani mężczyzna, tylko wiesz, coś pomiędzy. Zajebiście zrobione. No bardzo dużo jakichś takich, wiesz, wizuali, 3D. Mega. Jakieś takie, wiesz, na całe po prostu wielkich cykloramach wyświetlane rzeczy. Zajebiste. I czekaj, jeszcze tylko ostatnio ci pokażę.
Nie podobałoby mi się.
Nie podobało ci się?
Nie lubię tak wystaw.
Naprawdę? O, to jest super. O, takie, wiesz, na ekranach wystawione takie zapętlone wizuale.
Wolę Netflix and chill. Przez Netflix and chill mam na myśli <laughs> Netflix and chill.
Rozumiem. Netflix and chill. <laughs> No, więc mega mi się podobało i ja tylko w ogóle ten cały wątek kończąc, chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś z was myśli o tym, żeby jechać do Amsterdamu, polecam bardzo, nawet na 3-4 dni, bardzo polecam Amsterdam.
Tak.
No tylko niestety jest w euro, <laughs> więc jest drogi, w chuj. Cokolwiek jest drogie. Stary, woda 3 euro.
Ale jakaś taka zwykła?
No najnormalniejsza woda 1,5 litra.
Uważam, że woda powinna być za darmo. Że woda prawem, a nie towarem. I
Nasza woda.
uważam, że toalety powinny być bezpłatne.
Czyli co, toaleta prawem nie towarem?
Tak, nad morzem drastycznie podrożało załatwianie potrzeb fizjologicznych w WC i coraz więcej osób wybiera zew natury. W Gdańsku, w pasie nadmorskim, kto? Plażowicze zapłacą nawet 4 zł, czyli dwa razy więcej niż rok temu, stary.
Aha, czyli rok temu jeszcze były 2 złote normalne. To taka klasyczna stawka.
Tak. Katarzyna Bosacka, znana z programu telewizyjnego Wiem.
Pamiętaj, nie czytaj za szybko, bo się wtedy pomylisz. Czytaj tak, żebyś miał dobre tempo.
Wiem. Muszę sobie czcionkę sobie muszę powiększyć.
Powiększ sobie czcionkę. <laughs> Krakżal.
Wkrótce w księgarniach.
Katarzyna Bosacka, znana z programu telewizyjnego Wiem, co jem.
Przestań, nie mówimy o prawakach w tym programie.
Znasz? Znasz? Czemu prawaka?
Bo posadzkę, żartuję.
Znasz Wiem, co jem? Oglądałeś kiedyś?
Ja widziałem tak.
Zauważyła droższe ceny toalet także na Helu. Jednorazowe skorzystanie z kabiny to aktualnie koszt 5 zł, rok temu było to 4 zł.
A jak masz srakę? A było tak w kiblach na dworcach, nie? Że jak jedynka to tam 50 groszy.
Nie. Nie.
Było. Rzeczywiście, że było tak. No bo pani ci dawała papier, że dostawałeś, wiesz...
Nie.
Tak, było. To nie jest w ogóle z jakiegoś misia, tylko to było naprawdę, że jak wchodzisz i mówisz, no ja tylko siku, no to tam złotówkę, a jak, że na dwójkę, to płacisz tam 2 złote i to pani ci daje i chyba nie całą rolkę, tylko ci dawała trochę papieru. No tak. Ja się chyba nawet z tym kiedyś spotkałem. Nie wiem, czy nie w jakiejś Łodzi.
Gdzie? W Krakowie?
W Łodzi chyba na dworcu.
A w Łodzi to rozumiem.
No, a Łódź...
W Łodzi to tak, tak słyszałem.
Napiszcie mu, co o tym sądzicie.
W Łodzi tak, tak.
A nie spotkaliście się nigdy z taką sytuacją?
W Ropczycach nie było takich rzeczy, stary. W Ropczycach w ogóle nie było toalet publicznych.
No, w Ropczycach srałeś w jakimś ustępie, kurwa.
No, więc czy nie uważasz, że toalety powinny być opłacane z miasta?
Znaczy ja uważam, że w ogóle przy obecnych cenach, bo ja tylko słyszałem, nie byłem nad polskim morzem, ale że ponoć jest, że no tak, te paragony grozy i tak dalej, że w ogóle jest super, super turbo drogo, no, że po prostu...
Bo jakoś...
Ale dobra, bo paragony za jedzenie w knajpie to jest jedno, ale faktycznie za takie usługi...
Tylko wiecie, jaki jest problem? Wiecie, jaki problem jest? Powiem wam. Powiedzieć wam? Problemem jest nie te 5 złotych nawet, czy 4 złote. To nie jest tak, że w 3-4-osobowej rodzinie nagle wszyscy muszą na przykład, nie wiem, więcej niż raz iść do toalety na przykład.
O! Jak więcej niż to ile razy dziennie chodzisz do kołopa?
No nie, no właśnie nie jest tak, że musimy kilka razy, tylko na przykład... <laughs> No raz na przykład, nie?
Raz? Raz?
Raz, nie?
Z czego to masz jelita? Z adamantium? No jak?
I problem...
No jak?
No pewnie chodzę więcej, ale jak jestem na plaży...
No, bo ci nikt nie kasuje po 5 zł, to tego nie zauważasz, że jakby cię kasowali, to byś zauważał nagle, że wiesz, myślałbyś, czy to jest tylko siczek nerwowy, czy faktycznie chce opróżnić ziemniaczki?
No może. No nie wiem, ale nie jest, bo ja nie mam, wiesz, ja zawsze tych monetek nie mam. Jak idziesz na plażę, no to bierzesz ręcznik i tyle.
No, zgrzewka harnasia.
Parawan.
<laughs> Brawo!
I tyle, idziesz na plażę, jesteś gotowy, nie?
Ale to w ogóle słyszałem, że teraz chodzenie na plażę jest super, że musisz wyjść o 3:30, żeby sobie zabukować dobre miejsce.
No. No, no.
To akurat przychodzisz na wschód słońca.
Ej, a jakie są miejscowości nad polskim morzem, które mają mało ludzi? Moglibyście napisać w komentarzu albo... A nie, w komentarzu nie piszcie, bo inni przyjadą, ale napisać na maila, gdzie mógłby pojechać z rodzinką, żeby nie było ludzi, ale żeby nie było tak, że...
No. Ale przecież jedziesz do Chorwacji.
No ale jeszcze lipiec jest. Może sobie pojadę.
A że teraz jeszcze? Nad morze. Teraz. Nie jedź teraz nad morze, stary.
Czemu?
No my p***ale tam jest pewnie.
Dlatego pytam, gdzie jest mało ludzi?
Aha, że chciał... Okej. Nie, myślę, że takie nikogo nie ma to jest tylko w jednej sytuacji, kiedy masz nieruchomość, która ma swoją prywatną plażę.
O, to może ktoś ma do wynajęcia.
No to pewnie będzie super drogie. Nie, no ja nie wiem, ja nie jestem hejterem oczywiście polskiego morza, ale wydaje mi się, że teraz...
Wiecie, kto nie jest hejterem polskiego morza, a już na pewno nie jest hejterem ogólnie wakacji?
No.
Janusz Korwin-Mikke. Kiedy potrzebuje pójść do sklepu...
Włodek wam teraz pokaże stary węgiel o tym, jak to Janusz Korwin-Mikke wychodzi ze sklepu właściwie z narzędziami w samych slipkach.
O, stary, zobacz.
No.
On się już tego wytłumaczył, że pracował sobie w ogródku, nagle musiał wyskoczyć po prostu do sklepu po jedną rzecz.
Ale to w ogóle nie ma...
Jego żona go zawiozła.
Jakie to ma wytłumaczenie? To jak ja bym się wysrał na środku ulicy, bo tylko troszeczkę mi się ulało. Nie chciało mi się iść do kibla, wiesz?
Napisał, nie chciało mi się ubierać, bo ubieranie ze złamanym palcem jest trudne.
Nie, no wiadomo.
O, widzisz, palec ma złamany, dlatego ma zabandażowane. Żona mnie podwoziła, wyskoczyłem i wróciłem do domu.
Ale jest to związane z faktem, dlaczego właściwie Włodeczek tego starszego pana nam tutaj przedstawia. Otóż we Włoszech ma zostać wprowadzony zakaz właśnie chodzenia półnago. Chodzenie po mieście z nagim torsem lub w stroju kąpielowym zostało już zakazane przez władze włoskiego miasta Sorrento. Wprowadzenie nowego rozporządzenia wytłumaczono chęcią zapobiegania nieprzyzwoitym zachowaniom, które powodują pogorszenie jakości życia obywateli.
Pogorszenie jakości życia.
Stary, 500 euro. Wiesz, że to jest 500 euro?
No dla Włochów pewnie mniej niż dla nas.
No ale dobra, to 500 zł, jakbyś dostał mandat za to, że chodzisz ze swoim bebzolem, gapią ci się ludzie na babech.
Zerknąłem tylko.
Za złamanie nowego zakazu przewidziane zostały kary finansowe od 25 do 500, czyli może nawet 25 euro dostać tylko.
No. No ale nadal, stary, nadal.
Jak przypomina włoska gazeta Il Riformista, Vincenzo De Luca niedawno wprost nazwał skąpo odziane osoby wieśniakami.
No jeżeli tak chodzą po mieście, to są mandaty właśnie za Janusza Korwin-Mikkego, który szedł sobie...
No, ale jak... Ale szczerze, szczerze, czy tobie to przeszkadza, że ludzie chodzą w kurortach plażą?
Tak. No tak, oczywiście, że no a mi tak.
Minie. No ale...
Uważam, że estetycznie, jak idziesz nawet na frytki, gofry czy coś innego, ale tak idziesz do ręki i potem idziesz sobie i masz ujebane po prostu, bitą śmietaną, jesteś w samych slipach, wygląda to nieestetycznie moim zdaniem.
A to nie, w knajpie już trzeba być ubranym. No dobra, ale na plaży, i tu jest plaża, tu jest plaża, tu jest ulica z knajpami i tu możesz być, a tu nie możesz być.
No i zakładasz t-shirt, kupujesz sobie gofry, zjadasz gofry, wracasz na plażę. Ja się zgadzam z tym, no.
Mogę cię zapytać, czy ty wciągasz brzuch w życiu?
Proszę. No?
A czemu wciągasz?
Żeby nie mieć wywalonego? A ty wciągasz?
No, w sensie...
Ojej. A czy przeszkadza ci to?
Chyba trochę tak. Zreflektowałem się jakoś tydzień, dwa temu, że ja całe życie wciągam brzuch i potem jak stwierdziłem, ej, to ja nie muszę przecież wciągać brzucha, będę wyglądał na grubszego i taki wywalony, ale się będę czuł komfortowo.
Aha. No nie muszę. No. A, okej.
I może ja nie muszę już się tak starać.
Aha. Typowy mężczyzna, który jest już w długim związku i ma dzieci.
I że ja się zacząłem zastanawiać, może się nabawiłem jakiś w ogóle rozstroju żołądka, chorób gastrycznych, przez wciąganie brzucha.
Czy ściąganiem brzucha?
W jakim ja jestem w ciągłym napięciu, stary.
Może tak jest. W jakim stresie żyjesz? Okej, o to chodzi, okej.
A ty?
No nie wiem, jak siedzę, to raczej nie wciągam.
Zastanów się nad tym.
<laughs>
Karol przyjedzie za tydzień. Włod, faktycznie wciągałem brzuch, zobacz.
Bo to jest pstryczek w głowie, stary. I ten na przykład w ciągu dnia, kurde, znowu wciągam brzuch. Okay.
<clears throat> Okej.
Możesz wyluzować i nawet na chwilę, jak jedziesz windą, żeby mięśnie się zrelaksowały, odpoczęły.
Okej.
I potem znowu. To jest z dzieciństwa.
Z dzieciaka ściągałeś brzuch?
Nie chcę mówić na kamerze, ale to jest tam konkretny jeden moment.
Ktoś ci coś powiedział.
Tak.
No i usłyszałeś, tak?
Usłyszałem i to był taki pstryk, od tego momentu siup.
Okej. Ale to w takim razie zapytajmy może widzów. Czy wy też tak macie, że wciągacie brzuch, że czujecie, że to jest jak w dniu świra?
No, pytam. Że wciągacie brzuch na dzień cały, jak w dniu świra.
Ale to nie jest tak, że obiektywnie ktoś jest taki albo inny, jeżeli chodzi o swój wygląd, tylko jak ty się czujesz ze swoim wyglądem. Bo wiesz, są faceci, co mają ogromne bębny.
No.
Jest gigantyczny.
I ich nie wciągają, prawda?
Może
Są, znaczy przekroczyli pewien poziom, już nie ma co wciągać.
chyba nie mogę.
Ale są też ludzie, którzy na przykład, wiesz, ty byś powiedział, a przecież ty świetnie wygląda. I oni, ale co ty, ale nie, tutaj jest ciąg, tu jest ciąg, nie.
Tak. No. No to jest... No to jest bardziej to drugie pewnie.
Więc...
U mnie to nie było tak, że o, jest trochę przytyłem, muszę wciągać brzuch. To nie jest to. To jest to po prostu jakiś taki nawyk, który się ciągnął, który już w ogóle stracił relevantność po 20 latach i po prostu nadal był włączony i się dopiero zorientowałem, że ja nie muszę tego robić. Już.
Zapal sobie blantę, się rozluźnisz. Wtedy się nie wciąga brzucha. Dobrze, drodzy Państwo, bardzo wam dziękujemy. Chyba się dowiedzieliśmy dzisiaj czegoś. Ja proponuję, żebyśmy jutro zajęli się tematem również wakacyjnym, bo wysłaliście nam bardzo dużo wiadomości.
Okej. Tak.
Ci z was, którzy mieli styczność z gastronomią, zwłaszcza tą wakacyjną.
Tak. To od razu powiem, to nie były dobre styczności.
I mamy bardzo dużo historii. Także przygotujcie się na jutro, my wam bardzo dziękujemy. No i co, jeżeli czujecie, że chcecie wciągać brzuch, to może się zastanówcie, może to jest, czujecie, że to jest jednak niezdrowe. Nie wiem. Widzimy się już jutro, do tego czasu pamiętajcie, żeby być stronniczym.
Lekko.
Jest to książka będąca monologiem, napisana przez absolutnego mistrza słowa, którego powinniśmy eksportować, drukować hurtem i wysyłać za granicę. Pięknie napisana książka i przede wszystkim ciekawa.